Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam zaprosić zodiakalne koziorożce na horoskop tygodniowy od dziesiątego do szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować. To jest horoskop ogólny, ale to, co usłyszycie, mogą być to ważne informacje dla Was. Więc yy, fajnie, że jesteście. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, yy, za wszystkie łapki w górę i oczywiście osoby, które mnie oglądają, a jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, to bardzo gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Yy, Jeżeli ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego, bardzo gorąco zachęcam i zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie się zapoznać z cennikiem, jak i również z rodzajami czytań. I jeżeli się zdecydujecie, należy wcisnąć rodzaj wróżby i dostaniecie przekierowanie na kalendarz. Jeżeli kalendarz jest zarezerwowany, że się w ogóle nic nie wyświetla, to znaczy, że są dni no, zajęte, tak? I po prostu przechodzimy na kolejny dzień. Dobra, nie będę przedłużać i rozgadywać się. Jedziemy z koksem. Zobaczmy, drogie koziorożce, to co tu u Was będzie się działo w finansach. O, jesteście rozczarowani, czujecie się oszukani yy, tutaj i coś macie do przerobienia, czujecie ból. Być może jakiś mężczyzna Was tutaj oszukał finansowo. Yy, może straciliście pracę i tutaj po prostu yy, no takie yy, rozczarowanie. Uważajcie też w tym tygodniu na portfele, tak? Uważajcie na panie, też na torebki, by tutaj ktoś Wam coś nie gwizdnął, tak? Może być na tej zasadzie, ale słuchajcie, najgorsze już minęło, więc Wy sobie z tym poradzicie doskonale. No ale coś tutaj, no, będzie trochę bolało, tak? Ale dociągniemy karty, o co tutaj chodzi. No, uczuciowo też będziecie się czuli zdradzeni, więc tutaj po prostu e, takie załamanie, yy, załamanie stabilizacji, tak? Załamanie, yy, czujecie dwulicowość czyjąś, tak? Że nie do końca ktoś jest szczery, jest ktoś niedojrzały. Yy, no tak jak mówię, może ktoś tutaj Was y, oszukał y, lub oszuka perfidnie, więc musicie na to y, uważać. Ewentualnie uwaga na złodziejaszków, y, zabezpieczyć też dom, tak? Bo to może być tak, że możecie źle pozamykać y, mieszkanie. Zamykajcie okna w tym tygodniu, zamykajcie tutaj drzwi, y, by po prostu, czy balkon, y, żeby ktoś tutaj Wam nie wlazł po prostu, tak?
Więc tak to wygląda. Taka przestroga, no trochę trudnej i ciężkiej energii, no ale cóż, no i to, co mi się pokazało, to ostrzegam, tak? Także tutaj uważajcie na torebki, na portfele, żeby czegoś też nie zgubić, bo to też niekoniecznie musi być kradzież, to może być też zguba, tak? I rozczarowanie, że no ktoś jest y, rozproszony, roz, roztargniony i y, tak się to dzieje. Dobrze, kochani, zobaczmy teraz. I oczywiście to nie musi być y, do wszystkich y, koziorożców, tak? To może być uwaga dla jednej, dwóch, trzech osób, także y, no weźcie na to poprawkę, tak? Że to jest horoskop ogólny, ale ktoś może musiał taką wiadomość i przestrogę usłyszeć, żeby zapobiec, zapobiec temu, tak? Nie musi się tak zadziać. E, zobaczmy, drogie koziorożce, co tutaj w uczuciach od dziesiątego do szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zobaczmy, uczucia, uczucia. No być może jesteście w romansie i tylko w romansie i to was dobija. Chcielibyście być może czegoś więcej, ale tutaj też y, okazuje się, że może być trójkąt, tak? Więc y, będziecie coś przekraczać. Karta bramy, szóstka mieczy to też może być taka, taki przełom, y, przełom jeśli chodzi o y, level w, w życiu duchowym, tak? Więc tutaj może dzięki tym doświadczeniom, które są bardzo trudne, no koziorożce, macie trudny okres, nie wiem dlaczego, ale no coś tutaj jest na rzeczy. Ale no te doświadczenia po prostu pokazują, że coś wam nie służy i być może już od tych energii też odchodzicie, może się wyprowadzacie, może tutaj po prostu wprowadzacie totalne zmiany w swoim życiu, tak? Ale zobaczmy, dociągniemy. Macie zachować stabilizację, umiarkowanie, tak? Nawet jeżeli to boli, to po prostu starać się tutaj zachować klasę, dzięki temu możecie więcej zyskać, zyskać też finansowo, bo jeżeli no, zaoszczędzicie swoje energię, no to po prostu złapiecie balans i może, może tu chodzi o to, żeby się skupić na pracy bardziej. To wam tak jakby pomoże unormować wasze myśli, tak? Stabilizację, uporządkować tutaj, przede wszystkim uporządkujcie też papiery. Tutaj coś jest na rzeczy, także kochani, no macie troszeczkę trudny okres, tak? Co niektóre osoby, nie mówię, że wszystkie, ale no nic nie dzieje się bez przyczyny, może się po prostu tutaj wydać, tak? I, i może to też, jeżeli to się pokazały też takie ciężkie energie w pracy, no to może tutaj chodzić o to, że mm, jesteście może w romansie w, w pracy z kimś, No i to się wyda, czy co? Może tutaj o to to chodzi, tak jakby czujecie się zdradzeni, oszukani, albo po prostu ktoś tutaj, y, komuś się zwierzyliście i, i, i ktoś po prostu was zdradził, y, wszystko powiedział. Więc tutaj po prostu uważajcie, co mówicie, do kogo mówicie, bo może też być właśnie w związku z tym w pracy takie rozczarowanie, że ktoś tam może puścić ploty i, i może być niefajnie, tak? Także nie należy tak jakby do końca wszystko komuś tam opowiadać, tak? Bądźcie ostrożni, jak i finansowo, tak i, i, tak i też tutaj mentalnie, żeby za dużo nie opowiadać, bo no ludzie są różni, tak? No i zobaczymy, co w energiach ogólnych, na co mają koziorożce zwrócić uwagę i w zdrowiu w, w, od dziesiątego do szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No już mi się tutaj pokazuje, wylatuje karta, więc wyciągam. No macie problemy z, jak i z dietą, tak i z przejadaniem się, co niektóre osóbki, a niektóre problemy ze snem. I to wpływa na wasze krążenie, na wasze sprawy sercowe. Może też y, uświadomicie sobie w tym tygodniu, że ktoś jest dla was bardzo ważny. Zwróćcie uwagę też na osoby, które was y, otaczają, starsze osoby, tak? Tutaj, żeby im okazać też trochę ciepła i miłości. Przede wszystkim no, ta dieta też, która może tutaj wpływać na wasze krążenie, tak jak powiedziałam, serce, splot słoneczny bardzo się podkreśla. Również zwróćcie uwagę na oczy, na oświetlenie i również przy takim układzie y, mogą być problemy z cukrzycą, kochani. Więc tu po prostu y, no, zróbcie jakieś kontrolne badania, bo tutaj się pokazują takie karty. No i jakieś problemy skórne, tak jak powiedziałam, alergia jakaś tutaj. Może być też alergia na futrzaki. Więc no, postarajcie się na to zwrócić uwagę, bo tu może coś takiego się zadziać. Dobra, zobaczymy, co nam karty rady powiedzą dla koziorożca od dziesiątego do szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Karty rady, zobaczmy, co nam tutaj powiedzą. No, wypadła, więc chcę się pokazać ta karta. Pozwól odpocząć swojemu umysłowi. W ciszy znajdziesz ukojenie. Tak? Czyli też ym, pozwól sobie wyciszyć się, zresetować, niekoniecznie komuś się y, tutaj wyżalić, tak? Żeby ktoś tych wiadomości nie wykorzystał przeciwko wam, tylko po prostu y, pójść na spacer albo pomedytować samemu przy fajnej muzyce, znaleźć sobie czas dla siebie i przemyśleć wiele spraw, tak? Czyli tutaj takie karty się pokazują, takie wiadomości. No i zobaczcie, zrelaksuj się, czyli też karta mówi o tym, żeby znaleźć czas dla siebie, zaopiekować się samym sobą, bo być może jesteście zagonieni w pracę, zagonieni w inne rzeczy i nie macie czasu dla siebie po prostu, żeby doładować akumulatory. Więc tutaj pod tym kątem, drogie koziorożce, popracujcie nad sobą i nawet jeżeli jest chwilowo źle, to pamiętajcie, że to jest chwila. Za chwilę yy, no, będzie inaczej, tak? Czyli też yy, starajcie się myśleć pozytywnie. No, no wiadomo, łatwo tak się mówi, tak? Ale no, nieraz trzeba też sobie dać czas na, na takie pocierpienie, ale, ale te doświadczenia, zwłaszcza te trudne doświadczenia nas czegoś uczą. My wchodzimy wtedy na wyższy level duchowy, stajemy się zupełnie innymi osobami, więc no, czasem nie ma tego złego. Po jakimś czasie stwierdzamy, że, że to było potrzebne. Dobrze, kochani, to by było na tyle. Jeżeli Wam się film podobał, to oczywiście zachęcam do łapek w górę. Jeżeli osoby mnie oglądają i słuchają, a jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, to gorąco zachęcam, by to zrobiły. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. A póki co ja zachęcam do komentarzy, dajcie znać, z kim film rezonuje, do łapek w górę i oczywiście do subskrypcji. Życzę Wam udanego tygodnia. Uważajcie na siebie, uważajcie, żeby <laughs> no, ktoś Was nie obrobił, no albo tak, żebyście się nie czuli też oszukani, też starajcie się wy być uczciwi, bo może to są Wasze energie też, no w tarocie też macie energię e, diabła, więc tutaj no ja nie mówię, że wszyscy są oszustami, tylko po prostu no tak, tak to tutaj wygląda, nie? E, Więc na to, może tu chodzi o to, żebyście byli przebiegli w tym losie, tak? Żeby, żeby ktoś was nie wyprzedził tu, nie? Więc y, wykona, y, wykorzystajcie swój intelekt, y, by y, być przebiegłym i, i chytrym jak lis. <laughs> Może tutaj to o to chodzi. E, udanego tygodnia, dużo miłości, dużo cierpliwości, e, dużo kasiory, dużo zdrowia i spełnienia marzeń. Ściskam Was cieplutko. Buziole, pa, do następnego razu.